Cześć, tutaj tumek.pl. Czy ja muszę mówić, że z Gdyni nadaję? To, co widzicie za mną, ten bezkres oceanu nastraja optymistycznie mnie do dzisiejszej degustacji. Dzisiaj Dr. Brew American IPA jest mocno wytrzęsiona, ponieważ musiałem trochę przejść, żeby tutaj się znaleźć na tej plaży. Ludzi dzisiaj jak piasku, 3 maja, piękne popołudnie, godzina 15 niedługo. Także myślę, że będzie ciekawie. W ogóle cała historia jest związana z tym piwem Dr. Brew American IPA. Dlatego, że chciałem kupić dwa produkty tych przemiłych człowieków. Miałem Cascadiana w ręce i tą AIP. I nie wiem, jak to się stało, ale znalazłem się w domu z dwoma AIPami. Przeznaczenie. No nic. Co tutaj możemy przeczytać? Oto piwo o intensywnym aromacie amerykańskiego i australijskiego chmielu z nutą nowozelandzkiej szyszki motueka. Już po pierwszym łyku bogactwo cytrusów przenika żywiczny, leśny zapach chmielu Cascade, czyli fajny skład. Kontra słodowa, harmonizuje burzę aromatu i wyraźnej goryczki, nieposkromiona pasteryzacją i filtracją natura obnaża swe bogactwo doznań zupełnie innej jakości. Przeładuj otwieracz i przygotuj się, właśnie patrzysz w oczy mocnego zawodnika. Ja nie ukrywam, że takie opowieści są średnie, ale ta mi się bardzo podoba. W ogóle tych dwóch przemiłych panów mi się podoba. Opowieści mi się podobają. Słody Pale Ale, pszeniczny, karmerowy, chmiele, tak jak już przeczytałem, Cascade, Galaxy, Magnum, Motueka, 90 IBU goryczki, już mi się podoba, 16 ekstraktu wagowego i 6,2 alkoholu. Piękna, piękna, piękna pogoda, piękne otoczenie. Wybaczcie mi szkło, no dzisiaj takie z Porsche, szkło z stacji Shell, zatankowanie. O kurczę, no może być fajnie. Piękny kolor. Nie wiem, czy on będzie tutaj ładnie, ładnie, ładnie nastrojowy, ale naprawdę piękny kolor. Szukam kapsla. Chyba go wrzuciłem do mojego pokrowca. Tak, żeby nie było, nie śmiecę. Zamykam. Słuchajcie, piana drobna. Piana drobna, kolor ciemnego bursztynu. Pełno chmielu w środku. To mi się podoba. Generalnie mocno Mocno, nie wiem, czy to naostrzy. Włączyłem taką ciekawą funkcję, zobaczę, czy w ogóle będzie mnie słychać, ograniczenie szumu wiatru. W razie czego będzie powtórka, bo mam jeszcze, jak mówiłem, drugą taką samą przez pomyłkę. Piękny kolor, piana nie jest trwała, ale być może warunki na dworzu do tego sprzyjają, żeby nie była. Wysycenie widzę super, w środku pełno zawiesiny, ale takiej przyjemnej, chmielowej, wynikającej z tych chmieli Cascade, Galaxy, Magnum, Motueka. Motueki, szczerze powiedziawszy, nie wiem, nie próbowałem. Na zdrowie. Wow, jest goryczka. No jest 90 IBU, ale jest całkiem przyjemne. Całkiem przyjemne. Aromat zabija. Jest wspaniały aromat. Już mogę śmiało polecić to piwo. Już w czwartej minucie. Bardzo fajne, jak już powiedziałem, oznaczenia. Ja postaram się tutaj wam... Tak patrzę, nadchodzi kupę ludzi. Mam nadzieję, że nie jest spowodowane tym piwem. American IPA, Dr. Brew, sławetne logo otwieracza. Proszę, są fajne, przyjemne oznaczenia. Czytelne. No, powiem wam tak. Wspaniały aromat. Typowo amerykańskie chmiele. Piękna zawiesina, piękne wysycenie. Wszystko jest klasyczne, ba, klasyka. Stylowe. Nie wiem, czy pamiętacie, kiedyś pełno ludzi się zawiesiło na tę ich stronę i było hejtowanie, co to teraz będzie, spanie pod fermentorami. Słuchajcie, śpijcie dalej pod fermentorami, czy tam pod tankami. Robicie wspaniałe produkty, chłopaki. Poezja. To znaczy, no, nie powiedziałem, co czuć, bo jestem zafascynowany. Oczywiście czuć goryczkę, nie będę tutaj was oszukiwał, ale lubię goryczkę, ona nie jest ściągająca, nie jest zalegająca, jest super, jest właściwa. Ja tak widzę, że powinien być oświetlony, a tu widzę chyba czarną twarz, albo to niestety aparat trochę przekłamuje. A więc goryczka pomimo 90 IBU, ja bym to nawet piwo w pewnym sensie nazwał sesyjne. Na dole, nie będę wam tego przybliżał, odkładają się takie cząstki odrobiny chmielu, co akurat dla mnie jest całkiem przyjemną rzeczą.
Przybliżyłbym wam to, ale ja jeszcze może trochę doleję. Chyba podejrzewam, że nie będzie tego widać. Piękny, bursztynowy kolor brudnej pomarańczy. Typowy dla... No, zobaczymy, może coś będzie widać. Ucieknę z twarzą, a ja mam nastawienie wykrywanie mojej brzydkiej twarzy. Nie wiem, oby było widać. Aczkolwiek ja nawet na oczy tak średnio widzę, więc myślę, że obiektyw niestety nie odda tego wszystkiego. Zobaczcie, piękna, piękna perspektywa. I w tych okolicznościach przyrody, wśród śpiewu ptaków i szumu morza, powiem wam, że śmiało polecam Dr. Brew American IPA, warzone na czterech chmielach: Cascade, Galaxy, Magnum i Motueka. 90 IBU, 16, czyli piękna stylowa amerykańskie India Pale Ale. Jest to mocny zawodnik. Patrząc w oczy, no świetna zawiesina. Takie, powiem wam, że piwo nie jest wodniste. Jest lacing, pomimo takiego bezcennego szkła, ale świetnie się mieści do pokrowca statywu. Na nóżkę zakładam. No. Aha, tu jest coś jeszcze dodane. Woda, słody jęczmienne, pszeniczne, chmiel, drożdże, piwo niepasteryzowane, niefiltrowane. No widać, dla mnie to jest świetna informacja. Te cztery chmiele naprawdę robią mocnego zawodnika. Co do alkoholu, bo teraz tak spojrzałem, 6,2%. Kompletnie go tu nie czuję. Jest zakryty poprzez goryczkę i poprzez aromaty amerykańskie. Coś wspaniałego. Ja to czułem. <clears throat> Pierwsze piwo od chłopaków już mi się bardzo spodobało. Z doktora Brew. To jest drugie, którego próbuję i jestem zachwycony. No, chociaż ja lubię być kontrowersyjny. Więc powiem wam tak. No dla mnie poziom Brewdoga. Patrzcie na tą pianę. Jakbym zamknął oczy, Może tak. Jest lekko, leciutko, ale to dosłownie dla mnie osobiście za małe wysycenie. Znaczy nie czuję kompletnie na języku. Ja widzę tutaj pracujące piwo. Te bąbelki, które jakby pracują z tą pianą, ale trochę brakuje mi tutaj jakiegoś tam trochę mocniejszego wysycenia. Piana, zobaczcie, lacing jest taki, jaki widać. Nie wiem, czy będzie widać, ale myślę, że i słychać w ogóle mnie. Kręcę to z sercem na ramieniu. Powiem tak, to wysycenie, nawet jeżeli jest, bo tutaj widzę bardzo leniwe, to jest na takim poziomie, zobaczcie moją rękę, coś takiego. To jednak im dłużej poddajemy działaniu powietrza, to ono jest coraz mniejsze. Piana świetnie się buduje jak w stylowych piwach po zamieszaniu korbą. Robi się bardzo mętne ta zawartość i buduje tą pianę. Jeżeli będziecie mieli okazję, nie mogę się powstrzymać, to kupcie to piwo. Dr. Brew American India Pale Ale, American IPA. Warte jest każdej ceny. Ceny nie pamiętam. Nie chcę wam tu skłamać. No i teraz jak ja mam to ocenić, jak nie pamiętam ceny, nie? Jeżeli chodzi o IPA, to jest dla mnie klasyka. Klasyka stylu 8,5 na 10. Strasznie żałuję, że nie mam tego Kaskadiana. A może gdzieś mam w skrzynce schowanego, ale jak to się stało, nie mam pojęcia. No, miałem w ręku, bo były dla mnie odłożone. Miałem w ręku, patrzyłem, o świetnie. I wczoraj schodzę do piwnicy, patrzę, ja mam dwie AIPA, czy dwa AIPA. Dwa piwa AIPA. Dwie. Jakoś tak w języku polskim AIPA się jakoś tak przekłada na rodzaj żeński, nie wiem czemu. A to jest India Pale Ale, czyli styl 14B, o ile po tej przygodzie z Ninkasi, o ile dobrze pamiętam. Nigdy nie zwracałem uwagi na te cyferki. Jeżeli możecie, chłopaki, słyszycie mnie? Ciut większe wysycenie. Ciut większe. Ono na pewno podkreśli moc i aromat chmieli. Jeżeli chodzi o aromat, znaczy tak, magnum jest na pewno wyczuwalny w goryczce, to na 100%. Ja sobie jeszcze tutaj doleję. Proszę, zobaczcie jaki lajsik. Piana zostaje, także wszystko jest klasowe.
Piękny, ciemny, no właśnie, ciemny bursztyn. No właśnie. Słuchajcie, mi się wydaje, że AIPA powinna być jaśniejsza od IPy. Coraz większa zawiesina, bo już pobieram z dna. Przepraszam za przedłużającą się degustację, 12 minut 40 sekund. Wydaje mi się, że kurczę powinno być trochę jaśniejsze. Także tak, jeżeli już, nadchodzą dwie panie z pieskami, bardzo są zainteresowane. Jeżeli już, to trochę jaśniej i ciut więcej wysycenia. I będzie 10 na 10. Gdyby to było, chłopaki, dziewczyny, wszyscy, którzy mnie oglądacie, byłoby 10 na 10. Ciut jaśniej i ciut, ale to ciut jaśniej, ciut, tylko ciut. Ta zawiesina mi się bardzo podoba, ona wynika pewnie z braku filtracji, jest super, jest świetnie. Ja lubię takie zawiesiny, ponieważ świadczą o naturalnym produkcie. Taki już jestem. Tacy wy będziecie, jak będziecie w moim wieku. Ale ciut jaśniej. Co do piany, no piana ma lacing świetny, ale szybko znika. Znaczy z takich trzech palców robi się pół i to się cały czas trzyma. Robią się takie drobne oczka. Ale to już są szczegóły, ja już gadam po to, żeby gadać. Ciut jaśniej, ciut więcej wysycenia. Jeżeli chodzi o magnum, oczywiście czuć go w goryczce. Powiedziałbym, że czuję tą chyba motuekę, bo nie umiem tego przypisać tych aromatów ani Cascade'owi, ani Galaxy. To pewnie motueka. Może być ciekawie. Nie spotkałem się z tym. Ostatnio coś chmieliłem Nelsonem. W ogóle nowozelandzkie chmiele widzę, że idą w górę. Są fajne. Jakieś tam topazy, Grand Bullet. Też to aktualnie cały czas testuję. Przy okazji nowozelandzkiej Black AIPy, którą zrobiłem i która praktycznie nadaje się już do picia. Będę ją testował. Słuchajcie, 8,5 na 10. Bez głupich gadek. Polecam to piwo. Jeżeli zobaczycie, kupcie. Nie pamiętam ceny. Mimo wszystko 8, 8,5 na 10. To piwko dostaje ode mnie. Bardzo przyjemna, sesyjna, pomimo IBU ilu? 90. W odróżnieniu od Szarka, ja wiem, że on ma ciut więcej jeszcze IBU, ale naprawdę prawie że sesyjne, bardzo przyjemne, bardzo aromatyczne, bardzo ciekawe w stylu AIPA. Polecam z morza, pozdrawiam, no i do zobaczenia.